Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj zaprezentuję monetę dziesięć złotych. siedem wieków Warszawy, warszawska Nike, rocznik sześćdziesiąty piąty, nakład trzy i pół miliona sztuk. Cena tej monety w stanie takim, jaką tutaj widzicie, stan trzeci. dziesięć złotych w stanach już takich menniczych polecam Wam dwadzieścia złotych i więcej. <clears throat> Monetka miedzioniklowa przedstawiająca Nikę i jest to siedemsetlecie założenia lokacji Warszawy. Nie zachował się żaden dokument, ale przypuszcza się, że około trzynastego wieku założona została Warszawa. Zobaczmy dużą drugą stronę monety. Druga strona monety dziesięciozłotowej P R L-owskiej sześćdziesiątego piątego rocznika. Jak widzicie, orzeł bez korony, ale znowu ten orzeł jest inny niż w tamtych dziesięciozłotówkach. Także róż-, rodzaje i różnice orłów, różnorodność można zaobserwować w P R L-u. Bardzo fajna ciekawostka. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Hej!